Cześć i czołem! Witajcie na kanale doktor Fit. W dzisiejszym odcinku zabieramy się za sprawdzenie pierwszego białka, którego udało nam się upolować podczas tegorocznych targów FIWE. A konkretniej podstawowy koncentrat białka serwatkowego firmy trzy Flow Solutions W P C osiemdziesiąt. W tym miejscu chciałbym podziękować producentowi za dostarczenie białka na testy. A teraz zabieramy się za recenzję. Kilka słów o firmie oraz o samym białku. A kto może to zrobić lepiej niż sam właściciel firmy? Posłuchajcie sami.
trzy Flow Solutions. My jesteśmy z Katowic. Wzięliśmy się z tego, że mieliśmy marzenie, żeby założyć swoją firmę, bo wywodzimy się z branży farmaceutycznej i też ze sportu. To jest nasza marka autorska, suplementy naszego pomysłu, część. Część to są klasyczne witaminy, ekstrakty. Wszystko robimy w Polsce w jakości farmaceutycznej, białka słodzone stewią, super serwatka, miks z izolatem, hydrolizatem. Mamy też białko z probiotykami, dosyć innowacyjna formuła. Teraz będziemy wprowadzać nową odżywkę białkową z enzymami trawiennymi, też z świetnej firmy, jednej z najlepszej, która robi surowce, firma Sabinsa na świecie. Także wszystkie suplementy, linia Pure Flow farmaceutyczna, czyste ekstrakty bez zbędnych dodatków, świetne dawki, a co najważniejsze, wszystko robimy też w przystępnych cenach.
Czyli dopiero wchodzicie na rynek, jesteście firmą początkującą.
Jesteśmy spółką, która jest na rynku kilka lat, ale od roku z kawałkiem dynamicznie się rozwijamy. Mamy teraz dwadzieścia kilka produktów w portfolio, prawie dwadzieścia w przygotowaniu, także będzie o nas na pewno coraz głośniej.
Cóż, myślę, że temat wyczerpany. Przejdźmy do standardowej części recenzji, czyli do opakowania oraz składu. Przezroczysty, plastikowy, miękki słój. Tak jest zapakowany nasz bohater. Patrząc na front, smak oraz gramatura są dobrze widoczne. Data przydatności znajduje się na spodzie opakowania i została nadrukowana w miarę grubą czcionką. Z tyłu etykiety oczywiście pełna klasyka dotycząca porcjowania, składników oraz makro. Oprócz tego uświadczymy też aminogram w stu oraz trzydziestu gramów białka, co jest miłym dodatkiem. Patrząc na makro, to w stu gramach mamy trzysta siedemdziesiąt siedem kilokalorii, niecałe sześć gramów tłuszczu, niecałe pięć gramów węglowodanów, w tym cztery gramy cukru oraz siedemdziesiąt sześć przecinek sześć grama białka. W przypadku składu producent wykorzystał tylko cztery procent na dodatki smakowe, na które składają się aromat, karboksymetyloceluloza i lecytyna słonecznikowa jako emulgatory, guma guar jako zagęszczacz, sól oraz stevia jako substancja słodząca. Wszystko to jak na razie w starej jeszcze cenie pięćdziesięciu pięciu złotych, ale tak jak mówiłem w poprzedniej recenzji, ceny surowców białek szaleją i za jakiś czas sytuacja może być diametralnie inna.
W kwestii smaków jest niestety bardzo ubogo, gdyż na ten moment dostępne są tylko dwa, czyli wanilia oraz słony karmel, ale podczas targów zapewniano nas, że producent pracuje nad poszerzeniem wachlarza smakowego, a zatem czekamy z niecierpliwością. Sprawdźmy teraz, jak nasz bohater radzi sobie w praktyce i czy będzie w stanie przebić się przez niemałą konkurencję. Zaczynając od miarki, wyjście z progu mamy w miarę dobre. Miarka jest duża, pojemna, niemalże idealnie wyważona, gdyż według producenta powinna w stanie zmieścić trzydzieści gramów proszku, a nasze testy pokazały, że są to okolice dwudziestu ośmiu gramów. Niestety rękojeść jest krótka, co przy nabieraniu białka z dna może być uciążliwe. Rozpuszczalność i konsystencja. W pierwszej kwestii jest po prostu świetnie. Kilka ruchów shakera i nasze białko jest gotowe. Żadnych grudek, żadnej nadmiernej piany. Jeżeli chodzi o konsystencję, to jak widać po składzie mamy dodatek gumy guar, zatem w praktyce końcowy shake jest odrobinę gęstszy aniżeli płyn, z którym go rozrabiamy. Jest to taka typowa gęstość, z jaką kojarzy mi się koncentrat białka serwatkowego. Pod kątem smaku nasz bohater niczego nie urywa. No ale z drugiej strony nie jest zły i nie wieje tanim, tandetnym aromatem. Jest po prostu przeciętnie dobry. Nie można się do niczego przyczepić, ale z drugiej strony nie można też za, za nic wyróżnić. Jest zwyczajnie ok. Testowana dzisiaj wanilia otrzymuje ode mnie siedem z małym minusem, a słony karmel, którego miałem próbki, pełne siedem bez minusa. Ilość protein niecałe siedemdziesiąt siedem procent, jak na koncentrat to jest wartość dobra, standardowa, jest po prostu git. Jakość zastosowanych składników w tej kategorii jest jak ze smakiem, czyli po prostu ok. Można by użyć lepszego zagęszczacza, chociaż ten obecnie użyty wcale nie jest taki zły. Tak samo jak karboksymetyloceluloza, która po prostu ma tylko skomplikowaną nazwę. Białko na pewno należy wyróżnić za użycie stevii, co w tym przedziale cenowym jest rzadkością. Stosunek ceny do jakości oraz możliwości jest jak najbardziej dobry. Przedstawiciel średniej półki cenowej ze średnimi oraz w niektórych aspektach ponadśrednimi parametrami, czyli tak jak powinno być.
Perfectly balanced, as all things should be.
Białko to białko, jak to mawiał wielki filozof Anaboli Białkow. Tak można by podsumować bohatera dzisiejszego odcinka. Jest dobre. Tylko dobre, albo i aż dobre. Produkt jest bez większych wad. Chociaż można by w tym punkcie wymienić na ten moment wąską gamę smakową. Dobrze się rozpuszcza i posiada wyróżniający się słodzik, co tak jak już wcześniej mówiłem, w tej półce cenowej jest rzadkością. No i ma fajny, przezroczysty słoiczek, co mi osobiście bardzo się podoba. A czy Wy dalibyście pięćdziesiąt złotych z kawałkiem za po prostu albo aż dobre białko?
To jest już koniec. Kończymy recenzję i możemy już iść. Dzięki za dzisiaj. Jak zwykle klasycznie przypominam o naszych mediach społecznościowych oraz sklepie internetowym. Wszystko to wraz z kodem rabatowym znajdziecie w filmie, w <laughs> opisie pod filmem. Cześć.